Cześć, zanim zrobisz cokolwiek słuchaj tego, razem z firmą Artisul przygotowaliśmy giga zniżkę na tablety D16 od właśnie firmy Artisul 16-calowe tablety ekranowe, ponad 50% zniżki, bo z 2000 płacicie niecałe 800 zł, więc jest to mega giga okazja. Jedyne co musicie zrobić to udostępnić mój film z unboxingiem D16. Link będzie zawsze w opisie każdego filmu do końca lutego. Ponadto musicie być moimi subskrybentami, skomentować, że biorę udział w losowaniu plus koniecznie zostawić obserwację u Artisula. Najlepiej napiszcie na Instagramie Artisul Official, że jesteście od prozurę i tyle. Żeby oni widzieli, że wykazujecie chęci na to wszystko, ponieważ im więcej będzie u nich reakcji i komentarzy, tak naprawdę wiecie jak to działa, tym będę miał więcej dla Was konkursów. Udostępnijcie mój film z unboxingiem. Otagujcie najlepiej Artisul Official na Instagramie, jeżeli dodajecie gdzieś coś, jakoś z tym związane. Bądźcie subami tego kanału, zostawcie komentarz, bierzecie udział w losowaniu i to będzie czyste losowanie. W masz pięciu szczęśliwców, które dostaną zniżki na te prawie 60%, plus jakieś gadżety, bonusy, na pewno coś ogarnę jeszcze w locie. Także wiecie co macie robić. Przejdźmy do odcinka. Cześć, witam wszystkich z tej strony znowu Prozurę, tym razem znów roztrzypamy. Ponieważ jestem świeżo poprysznicy, słuchajcie, dzisiaj wymyśliłem coś innego, ponieważ jest tłusty czwartek. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, ile pączków dacie dzisiaj radę zjeść bądź ile już zjedliście. Ja sobie już wczoraj wtrążoliłem dwa i daję sobie na luz, ale podejrzewam, że wy macie większą skalę, trochę wytrzymałości i do dyszki na spokojnie. Myślę, że moi widzowie dobiją. Słuchajcie, bez bicia czy miał być paspartu, miałem w nim rysować pączki, różne dziwne słodkości, aczkolwiek symulator artysty będzie w sobotę, ponieważ go chcieliście bardzo. Przypominam, że wczoraj był odcinek z rysowania bossów z pamięci, bo niesamowicie go. Chcieliście w ankiecie ponad 4000 głosów właśnie na ten segment. Wczoraj wleciał odcinek, mogło urwać zasięgi, bo wyjątkowo rzuciłem go w środę, więc sobie odświeżcie, zobaczcie, bo naprawdę jest on świetny. A dzisiaj, jako że jest tłusty czwartek, wymyśliłem nową serię polegającą na rysowaniu znanego jedzenia ze znanych fast foodowni jako postaci z kreskówek. Dzisiaj rysujemy McDonald's jako kreskówkę, zobaczymy czy mi to wyjdzie, zobaczymy jak mi to wyjdzie. Czy lecimy z rysowaniem Maca jako postaci z kreskówki. Mam nadzieję, że mi się uda, mam nadzieję, że Wam się to będzie podobało. Oczywiście efekt finalny znajdziecie na Instagramie. Tutaj macie listy. Pamiętajcie. Że na Instagramie zawsze macie info z wyprzedzeniem, i na pięć koło na Instagramie robimy kolejny konkurs. Więc jak zwykle zachęcam! No i oczywiście, jeżeli jesteś tutaj nową osobą, to zachęcam cię do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyś nie przekapił żadnego materiału na tym kanale. Co do łapek w górę, jak ci się spodoba, to ją zostawi. Lecimy! Okej, okay, słuchajcie, mamy standardowy pakiet, czyli cheeseburgera i frytki z maka. Przyznam szczerze, że nie stołuje się tam, bo moja dieta i moja choroba na to nie pozwala. Pytałem moich wspaniałych patronów, do których też możecie dołączyć. Pamiętajcie, że macie guzik sponsorowania kanału, jeżeli chcecie live y ze mną i pogadanki i trochę więcej rysowania takiego backstage'owego, to zapraszam. Tak naprawdę, jeżeli mam być szczery środkowy próg, jest dla Was najlepszym wyborem. W każdym razie, pytałem się, czy chcemy Subway'a czy chcemy KFC, czy chcemy maka. Właśnie zapytałem się, co robimy właściwie z tego, czy będziemy sklejać, jakby wycinać elementy poszczególnego jedzenia i sklejać. Z tego robota w Photoshopie, bo myślę, że seria z Photoshopa też nadejdzie niedługo. W końcu moja firma opiera się na byciu grafikiem komputerowym, nie narysownikiem czy ilustratorem, ale myślę, że do tego przejdziemy w dalszej części. Dobra, bo ja się rozgaduję, mam dużo planów. Lecimy z burgerem i z frytkami. Jak ja chcę to zrobić? Jeszcze nie wiem. Na pewno będą to dwie postaci osobne. Cyk, cyk. Lecimy z frytkami na pierwszy ogień. Jak ja chcę to zrobić? Myślę, że to będzie bardzo, bardzo prosty segment narysowania tych frytek. Już Wam pokazuję, jak ja chcę to zrobić, jak ja to właściwie widzę. Spróbujmy przede wszystkim narysować mniej więcej to opakowanie. Nie tak jak jest tam. Czyli oczywiście może być trochę bardziej wypukłe. Tu zróbmy bardziej taką formę, jakby spodenek, bo tu jest jakby to zagięcie, nie? Cyk, takie jest zagięcie, cyk, cyk, cyk. Także możemy z tego zrobić spodenki, jak widzicie. Może zróbmy mu nogi z frytek. Ej, to w sumie nie jest jakoś za bardzo kurcze 200 IQ, ale no ma to sens, nie? Cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy nogi z frytek. Wygląda to dobrze. Jeszcze nie wiem, czy to ma sens, ale bo chciałem zrobić takiego cute, yy, cute, kurcze postać. W sensie, nie wiem jeszcze, czy robić to w tej postaci, jakby bo chciałem zrobić z tego szelki, nie? Takie szelki, coś na. W tej zasadzie. Potem zobaczyłem w tym wąsa. Możemy zrobić z tej emki wąsa. Poczekajcie. Myślę, że nawet to się nada. Dobra mamy, powiedzmy, wąsa, okej? Okay? Teraz tak, te spodnie bym jakoś rozdzielił, żeby tutaj nie było takie jednolite to wszystko, czyli zrobiłbym tutaj taki paset. Bardzo wygląda jak Spongebob, ej, nie wiem, czy wy też macie takie wrażenia. Nie za mocno, ale delikatnie, nikomu jeszcze nie zaszkodziło, cyk, cyk, ok? I teraz frytek zrobiłbym mu fryz, ala Johnny Bravo, okej? Okay? Cyk, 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 cyk. Okej, okay, okej, okay. cyk, cyk. Tam jakaś fryteczka odstająca, tutaj. Ciężko będzie to przelanie narodować, powiem wam szczerze, w sensie, będzie tutaj dużo elementów takich właśnie, chociaż może tam 3D nie trzeba dorysować, okej, okay, dobra, mamy to Teraz pytanie, czy my robimy właściwie te ręce? Mógłbym zrobić, że to pudełko ma tutaj dziury Cyk, cyk, cyk I takie duże fryty Ta nasza postać jest taka bedesowa trochę, on wygląda delikatnie Jak postaci rodem z kurcze nie chcę powiedzieć z cyrku ale wiecie o co mi chodzi z tych wszystkich cyrkowych tacy typowi siłacze rodem właśnie z filmów o cyrkach i tak dalej to koleś z bąsem, przedstawiony z takim młotem z kulą u góry nie wiem czy to jakiś syndrom kurcze filmów historycznych mi się odpalił ale skąd to wie dobra mamy go czy on jest dostatecznie dużym bydłem myślę że tak i teraz co my chcemy zrobić z jego oczami? Zróbmy go zdenerwowanego. Na maksa wkurzonego go robimy, nie? Zobaczymy, co nas z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy to nas zaniesie w ogóle. Cyk, cyk, dobra. Dobra. Tylko robimy te oczy większe przede wszystkim. Już widzę w nim potencjał, ok? Oj tu już jest mega w nim potencjał teraz w tym momencie. Cyk, cyk, cyk. Jeju No proszę pana! Czy tu coś trzeba w ogóle mówić więcej? Jaki kozak! Jak ja myślę, że my to mamy. No kurde mamy, to no co zrobić tu więcej? Mamy Mkę. Można by tutaj dodać oczywiście. Buzie, nie, i tak dalej, ale po co? Bez buzi wygląda bardziej charakternie, jest taki właśnie zły, nie? Dobra, lecimy z drugą postacią. Powiem Wam szczerze, naprawdę, naprawdę, zaczyna się tu coś dziać. Albo wiecie co? Dobra, inaczej, bo. Jeżeli słyszycie burger i słyszycie fryteczki, nie, frytki, to raczej frytki są tą słodką postacią. I na początku kombinowałem, żeby zrobić z tych kręconych frytek jakieś takie loki, i zrobić z tego koleżankę, panią, małą, drobną i tak dalej, słodką. A burger miał być tym bedasem, ale widzę, że no role nam się odwróciły, więc z burgera robimy małego takiego bobo. kurcze fruta. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Okej, okay, lecimy z tym burgerem, zobaczymy jak to tam wyjdzie właściwie w praniu Dobra, naj najpierw zarysujmy w ogóle te pierwsze, e, pierwsze warstwy tego rysunku Czyli robimy tam bułę, cyk, cyk, dobra, mamy bułkę Tam oczywiście będą te dodatki, raz, tam dwa, trochę keczupu, taki plasterek Tutaj górka, ogórka Raz, dwa, trzy Dobra, raz A bo wiecie co, nie Bo znowu mam obraz bedesa Robimy takie małe rączki Tutaj mu zrobimy w tę stronę Raz, dwa, trzy Bo chcę, żeby on był taki słodki, puchaty i kochany Cyk Jeszcze nie wiem, gdzie to nas prowadzi Ale coś tutaj widzę Zróbmy taki kozacki, gruby burger No bo co to jest za... Proszę was Robimy kozaka Cyk, cyk Takiego jakbyśmy sami chcieli dostać Teraz pytanie, z czego my mu chcemy zrobić nogi? Kurczę, tak patrzę na niego I tu za dużo właściwie w tej postaci nie będzie I to mnie trochę martwi Dobra, zacznijmy od jakichś oczu słodkich przede wszystkim Okej, okay, robimy je większe To usuwamy To wytnijmy, wklejmy tutaj obok Okej, okay, to wygląda dosyć słodko, dosyć dobrze Tutaj zrobimy z po takie dwa rozlane rumieńce Cyk i cyk Dobrze Człowiek Bds Do człowieka bedesa będzie pasował ten człowiek e, Super superburger Więc on ma być słodki, ale musi mieć dalej sens e, Z ogórka robimy mu brwi Może z pomidora Zrobimy, zobaczymy jeszcze Cyk, cyk Dobra, mamy to Tu za dużo dodać nie mogę jakby nie patrzeć, i teraz kwestia co z buzią Bo możemy zrobić tu po prostu buźkę i tyle Ale to było pójście na łatwiznę Więc ja myślę, że zrobimy po prostu z cebulki Nachodzące takie Jakie dziwadło, dobra, czekajcie, czekajcie No może tak miało być, tam będzie wiadomo, że się wylewa Ketchup, tutaj tak samo, raz I Teraz jak my chcemy mu zrobić te nogi Bo to jest cały czas mój zamysł, który mnie Jakoś kurde trochę niepokoi, bo nie mam na to pomysłu No Jezu, sorry, że gadam przez nos, ale jestem trochę przeziębiony Tak, to będzie chyba lepiej wyglądało, o dziwo A te dolne zęby zrobimy mu trochę większe wtedy Cyk, takie naprawdę kolosalnie duże Pytanie, czy on musi mieć nogi, tak teraz myślę o tym, nie? Czy on musi mieć nogi, tak samo, czy on musi mieć ręce, tak? Jak na to patrzę, to chyba nie musi, więc Może on będzie właśnie takim kurcze Bratem, który trochę za dużo tutaj nie robi i po prostu stoi obok, i tak wiecie, skacze jak, tak jak monstro z yy, Bindikowej zagady. Teraz pytanie: Czy te postacie do siebie pasują? Natomiast burger będzie wyjątkowo tym mniejszym w tym rozrachunku. I zrobimy go chyba gdzieś tutaj, tak schowanego lekko za nim, albo właśnie przed nim. Dokładnie, tak jakby go trochę chciał przysłonić. Tylko się pytanie: Czy to ma być z tyłu, czy tamto ma być z tyłu? Jeszcze ostatnia rzecz, którą sprawdzę. I będziemy już kolorować i cieniować. I to jest ważny element, słuchajcie. To ma to sens strasznie. Podoba mi się ten team. Szczerze, to jest Team, który wygląda dobrze ze sobą razem. Trochę pojęć tego burgera ewentualnie. Dobra, ale tylko trochę. Jest naprawdę git. W takim razie ja was zostawiam. Line ten temat, koloruje i szybko pocieniuje i zaraz się widzimy ze skończoną postacią, ze skończonym teamem McDonald's jako kreskówka. Dajcie mi proszę w komentarzach pomysł, jak ta kreskówka mogłaby się nazywać, ok? Jestem ciekaw waszej kreatywności. Mam nadzieję, że do tej pory wam się odcinek podoba i tak jak mówię, no jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, bo to mi pokazuje, że chcecie tych odcinków więcej. Sobota będzie paspartu, a teraz ja was zostawiam tak z minutowym, może dwuminutowym, zależy ile ten odcinek już trwa. Pit drawem pogadam do was troszkę i widzimy się zaraz z efektem finalnym. Lećmy. Dobra, okazało się, że speed Zajął niecałe 30 sekund, więc naprawdę szybko poleciałem. Powiem wam, że mega szybki rysunek, pół godziny i obie postaci były gotowe. Jestem z siebie zadowolony, bo ostatnio moja wyobraźnia strasznie buzuje i nie potrzebuję żadnych wzorców, żeby coś ma w miarę fajnego zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc wam oceniać, tak jak mówię, dajcie znać, jak ta kreskówka mogłaby się nazywać. A ja to zaraz wrzucę jeszcze do Photoshopa, dorobię małe wlepki, zresztą zobaczycie, co ja tutaj wykombinuję. I cóż, dzięki wam za oglądanie, jeżeli do tej pory dotrwaliście, to zostawcie hashtag Team Donald, a ja wam przypnę ser. Serduszko. Ogólnie jestem zadowolony z efektu finalnego. Przyznam szczerze, że wybawiłem się świetnie, a tak miałem niechęć dzisiaj do rysunku, ale kiedy już usiadłem, zobaczyłem jak to wyszło, to naprawdę, naprawdę jestem z siebie dumny. <laughs> Mam nadzieję, że wy też. Ojeju, nie ryjcie się tylko tymi pączkami. Wuala, oto macie moją ekipę McDonald's jako kreskówkę. Mamy pana kurczę wyka. Jakiego macie gościa, którym są frytki, którym jest pan fryt? Myślę, że on mógłby się nazywać Mr. Fryt. Naprawdę, Mr. Mr. Fryt? I ojeju, nazwiemy go teraz Jeżeli by nam się udało ich teraz nazwać To by było coś, poczekajcie, Mr. Fryd Pan Bunio chyba, nie? Myślę, że Pan Bunio jest Kurczę odpowiednim <grym> <gry> Nickname'em, poczekajcie, Mr. Fryd i Pan Bunio. Teraz oficjalnie uznaję ten temat za skończony. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli chcecie więcej serii zrysowania jedzenia, popularnych marek, czy to będzie Pepsi, czy to będzie Coca-Cola, czy to będzie KFC, dajcie mi pomysły. Naprawdę możemy tutaj poszaleć Jak widzicie, ja mam głowę kreatywną. Jeżeli jesteś tutaj nową osobą, to zasubskrybuj koniecznie ten kanał. Dołącz do ekipy Prozuraków, bo taki content jest tutaj trzy razy w tygodniu. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek, sobota o 16.30. Ja bardzo dziękuję wszystkim wspierającym oraz wszystkim oglądającym ten odcinek. I co Cóż, tyle ode mnie. Ten i wiele innych rysunków możecie znaleźć na moim Instagramie. Prozórę, rysownik, do którego Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo. Nie obieccie się pączkami. Cześć!